Bailando, bailando, amigos, adiós.
Dzień dobry Państwu! Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Skolyszyna, już w najbliższą niedzielę czwartego czerwca od godziny czternastej na stadionie sportowym w Skolyszynie wielkie świętowanie Międzynarodowy Dzień Dziecka dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a w programie organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Skolyszyna wiele atrakcji, między innymi darmowe dmuchańce, zjeżdżalnie, przejażdżki kolejką, pokazy naukowe, szczudlarzy, zabawy z animatorami i wiele innych atrakcji. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Skolyszyna już w najbliższą niedzielę czwartego czerwca od godziny czternastej na Stadion Sportowy w Skolyszynie. Ze Stadionu Sportowego w Skolyszynie właściciel strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice Szymon Konieczny.
El silencio loco. Right from the start.
Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Czeluśnicy i Tarnowca, już w najbliższą niedzielę czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na Stadionie Sportowym w Czeluśnicy wielkie świętowanie, wielki piknik z okazji Dnia Dziecka dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a w programie organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Czeluśnicy i Tarnowca liczne atrakcje, między innymi animacje z Kinderside, piane party, tańce integracyjne, armatki wodne, pokaz sprzętu strażackiego i wiele innych atrakcji. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Czeluśnicy i Tarnowca już w niedzielę czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku od godziny czternastej na Stadion Sportowy w Czeluśnicy, Międzynarodowy Dzień Dziecka, piknik ze Stadionu Sportowego w Czeluśnicy, właściciel strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice Szymon Konieczny. Serdecznie pozdrawiam.